Czas użyć ciekawego obiektu. Słuchajcie, robię to. Słuchajcie, robię to. Co? Co się dzieje? Czemu tam się coś dziwnego pojawiło? Jakby to jest jakiś laser? Tu też. To jest wielorazowe, rozumiem. No dobra. Ej, co to jest? To jest naturalna mozaika. Czekajcie, ten ma 75, ten 67, 84. Ej, jak to się chyba zmieniają te. To jest naprawdę... 77, teraz zmienię na to. Mam taką teorię, że to jest napisane, że pomoc staremu przyjacielowi w realizacji jego celu, a to są notatki. Czy my te notatki mamy jakoś przekazać, po prostu przekazujemy w ten sposób, wysyłamy te notatki jakby do tego naszego starego przyjaciela? Sylwek, odpocznij sobie tutaj na razie może. Dobra, słuchajcie, chciałbym sobie już stworzyć dużą drukarkę, ale naprawdę to teraz ładnie, tak pięknie wygląda, jak tutaj jest chociażby ta mozaika taka. To jest po prostu ładnie wygląda, tylko nie mam pojęcia, co to robi, szczerze mówiąc. Zobaczmy, jak tam rosną nasze roślinki. A! One już mogą atakować? Okej. No to mamy sobie próbki badawcze i możemy zabrać nasionka. Nie, czekajcie, ja sobie zostawię dwa nasionka, żeby Sylwek miał co jeść. Skąd ja mam 11 tysięcy bajtów? Duży łazik, lądowisko, jest mały prom. To chciałem właśnie zrobić. I słuchajcie, jasno oświetla obszar. Na razie nie oświetla. Nie wiem, dam mu jedzonko, bo była misja na to. Czy ja mam wrażenie, czy teraz dopiero zaświecił? Czekajcie, mam lampkę wyłączoną. Ty, teraz on świeci. Ale jazda. Czyli te ślimaczki mają jakieś moce? Tak to mam rozumieć? O, dostałem QRTG. To nam generuje prąd z niczego jak coś, więc no. Okej, wstawię sobie tutaj tą platformę. Weźmy więcej jakichś tych. Sobie zróbmy maszyn. Dobra, czekajcie, bo wiecie co? Ja bym się zaczął przygotowywać w sumie do naszego odlotu z tej planety, więc zacznę już tutaj sobie kraftować niektóre rzeczy. Ceramiczny był, tak, ceramiczny jest. No to wezmę jeszcze aluminium i mogę sobie wykraftować już ten natleniacz, tak? Okej, czyli tutaj też mamy takie przygotowania dzisiaj sobie robimy, żeby odlecieć z tej planety. I właśnie sobie tutaj wszystko zrobiłem. Okej. Robimy dalej. O! Łohoho! O, mam nowe paliwo. Mam schron polowy i mam QRTG. Czekajcie, co? Była jakaś nowa misja. Jest odzyskiwanie prototypu i to ma jakiś inny znaczek, słuchajcie. Czyli będziemy potrzebowali na następny odcinek, w którym już chyba każdy wie, co się stanie. Będziemy potrzebowali silnik, żeby wrócić z powrotem. Ten schron polowy QTRTG. A wiecie co? Ja sobie lądowisko odblokuję, czemu by nie? Dobra, używam jeszcze raz tego ciekawego obiektu, aby oślepiło mnie znowu. Wiecie co? Wydaje mi się, że w następnym odcinku polecimy sobie właśnie na Desolo, które wygląda dokładnie tak. Dobra, Sylwek, stój tu sobie. I słuchajcie, jeżeli ten odcinek wam się spodobał, to zostawcie łapeczkę do góry, subika na kanale i napiszcie komentarz. A ja będę się z wami żegnać. Do zobaczenia, na razie, no i cześć, pa pa!